Hej, z tej strony Walker. Dziś kolejny materiał dotyczący pierwszego sezonu letniego w Forza Horizon pięć. Mamy zdobytego DeLoreana, czas ruszyć po Astona Martina. Dziś mniej ścigania, a więcej wyzwań. Zaczynamy od znaku ostrzegawczego na lotnisku, gdzie musimy polecieć na trzysta osiemdziesiąt pięć metrów. Ja proponuję zrobić wyzwanie DeLoreanem, bo jest bajecznie proste. Wystarczy pamiętać, aby nieco wyhamować lub zwolnić przed samym lotem. Na pełnej prędkości najczęściej auto się obraca i wyzwanie nie jest zaliczane. Kolejne zadanie polega na zdobyciu punktów w strefie driftu. Tutaj musimy osiągnąć dziewięćdziesiąt tysięcy i podobnie jak ze skokiem jest to bardzo proste. Ja zadanie zrobiłem B M W M dwa, ale zdecydowanie bardziej polecam Nissana trzysta siedemdziesiąt Z, w którym popisy może nie wyglądają tak spektakularnie, ale auto prowadzi się znacznie lepiej. Oczywiście wybór jest o wiele większy, ale testowałem również inne auta i te dwa najbardziej przypadły mi do gustu. Natomiast zdecydowanie odradzam próbowanie zaliczania tej sekcji Toyotą Corollą. To nie przejdzie. Ostatnim klasycznym wyzwaniem z Forzy jest strefa pomiarowa. Z niewiadomego powodu nie zaliczył mi mojego wyniku na B M W dwa tysiące dwa, ale to nic, z pomocą przyszedł B M W Roadster Z trzy. Zapewne i inne modele dadzą radę, ale ja polecam Roadstera. To zadanie to była bułka z masłem, zresztą zobaczcie. Aż dziesięć punktów może dać natomiast trial. Trzeba go przejść na poziomie niezwyciężony. Co może pójść nie tak? Jak się <laughs> okazuje wszystko. Co prawda pierwszy wyścig poszedł po mojej myśli, ale w dwóch kolejnych nie udało się pokonać zastępu A I. Tutaj, jeżeli jedziecie w konwoju, warto przygotować konkretne autko w klasie B siedemset, typ auta pick-up cztery na cztery i przypomnieć o tym partnerom z konwoju. Plus w drugim wyścigu polecam wyhamować przed skokiem, żeby nie skończyć jak ja i makaron. Rywale to raczej nie jest zbyt popularny tryb Forza Horizon i zdaje się, że twórcy chcą to jakoś zmienić. Kolejne kilka punktów możemy zdobyć na przejechaniu czystego okrążenia Mercem A M G jeden. Jeżeli autka w garażu nie posiadacie, to na pewno przejedziecie więcej niż tylko jedno kółko. Plus właśnie ten samochód jest nagrodą za cały sezon. Zadanie w eliminatorze to kolejne łatwe punkty. Wystarczy, że zdobędziemy miejsce trzydzieste na sześćdziesięciu graczy. Ja jednak ostatnio trafiam do rozgrywek na maks czterdziestu pięciu graczy, więc jest jeszcze łatwiej. Taktyka? Chowamy się, jeździmy bez sensu po polu i szukamy auta, którym będziemy mieli ewentualnie szansę wygrać jakiś wyścig. Warto brać pod uwagę typ auta, bo wyścig jeden na jeden raczej mało kto pokonuje jadąc po asfalcie. Koniec końców trzydziesta pozycja powinna być osiągalna w pierwszym podejściu, jeśli nie będziecie mieli pecha.
Ważne to ciągle być w ruchu i szukać nowych aut. Wyścigi są opłacalne, jeśli uda Wam się złapać kogoś z gorszym autem. Po wyścigu dostaniecie propozycję przejścia na auto o wyższym poziomie. Jeżeli uda Wam się wytrwać wystarczająco długo, możecie wziąć udział w końcowym wyścigu na metę, gdzie decyduje nie tylko sprzęt, ale też obranie odpowiedniej trasy i tak dalej. Ogólnie tryb wydaje się dość przyjemny, warto jedynie pamiętać, aby pilnować swojego miejsca na mapie i nie wyjechać poza wyznaczoną strefę. Kolejne zadanie to Horizon Open. W wyścigach online musimy osiągnąć określoną prędkość i przez kilka sekund ją utrzymywać. Konkretnie musimy wykręcić sto czterdzieści mil na godzinę, co oznacza dwieście dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Ja zadanie zrobiłem jeszcze przed samym wyścigiem, więc jak widać gra nie jest jeszcze wolna od błędów. Ostatnie zadanie przed nami jest rozłożone na części. Każda pora roku niesie za sobą jedno z legendarnych aut jako temat i tym razem jest to Skyline G T R. Mowa o tym najnowszym modelu. Pierwsze zadanie to w zasadzie żadne zadanie, znajdujemy auto, kupujemy, wsiadamy. Dla pewności można przejechać kilka metrów i już. Później musimy wybrać się na długą, ponad dwudziestokilometrową przejażdżkę. Trzecie zadanie to gwiazdki przy fotoradarach. Tutaj trudno będzie wbijać trzy gwiazdki, więc polecam celować w trzy razy dwa. Na pierwszych lepszych znakach ostrzegawczych z brzegu. Ostatnia faza to wyścig, w którym nie musimy wygrywać. Wystarczy driftować. Tutaj będziemy musieli ukończyć dwa wyścigi, w których zaliczymy odpowiednią umiejętność driftu. W tym celu radzę używać hamulca ręcznego, na padzie jest to przycisk A, gdyż będzie o to w innym przypadku bardzo trudno. Na dzisiaj to tyle. Mamy już Astona Martina D B S S L. Warto dobić jeszcze ewentualnie pozostałe rzeczy, dlatego że za sto dwadzieścia punktów uzyskamy już A M G one. Na dzisiaj to tyle. Dzięki bardzo, cześć.